Witam, dzień dobry.
Cześć!
Dzisiaj w tłusty czwartek zrobimy pączki.
Przygotujemy je z przepisu mojej mamy i zawsze wychodzą przepyszne.
Ale tym razem będą to pączki wyjątkowe.
Tak, bo to pączki urodzinowe.
Świętujemy drugie urodziny tego oto pączusia.
A nasz filmik możecie obejrzeć na Pilocie W P.
Do dzisiejszych pączków będziemy potrzebowali mąkę,
Jajka,
cukier, mleko,
drożdże, mąkę krupczatkę,
ocet lub spirytus,
masło,
smalec i olej.
marmoladę lub dżem.
Najpierw zrobimy zaczyn, do czego użyjemy mleko, drożdże i cukier. Mleko musi być ciepłe, podgrzane, żeby nam te drożdże wyrosły. Dodajemy do tego siedem osiem deko drożdży, ze dwie łyżki cukru i mąki, żeby się nam zrobił zaczyn.
Do pączków potrzebujemy dziesięć żółtek, dlatego musimy oddzielić żółtka od białek.
Do żółtek dodajemy cztery pięć łyżek cukru, w zależności jak ktoś lubi. A może jeszcze jedną. I Zuza, proszę Cię, ucieraj ruchem takim okrężnym, żeby się ten cukier utarł bardzo ładnie z jajkami. Ucieramy jajka z cukrem i dodajemy płatki masła już wcześniej wyciągniętego, będzie nam łatwiej. I ucieramy do połączenia jajek z cukrem i z masłem. Widzimy, że masa już jest prawie gotowa, jajeczna. Zaczyn też bardzo nam ładnie wyrósł, więc będziemy dodawać resztę składników i wyrabiać już ciasto na pączki. Do zaczynu dajemy mąkę i wyrabiamy ciasto. Tak, i dodajesz mi cały czas mąkę. Możemy bezpośrednio z miseczki wsypywać.
Musi nam całą ilość mąki ciasto zabrać. Jeżeli będzie trochę twardsze, na to mamy dola-, na dolanie ciepłe mleko. Pamiętajmy, że składniki do pączków, żeby były w temperaturze pokojowej, wszystkie, czyli mąka, jajka, yy, masło, tak.
Masło.
Intensywnie wyrabiamy. Ciasto będzie w ten czas dobre, jak wszystkie składniki się połączą. Robimy troszkę wolniejsze, choć to zależy. Jeżeli panie chcą nadziewać pączki przed upieczeniem, to staramy się, żeby ciasto było trochę wolniejsze. Jeżeli pączki nadziewamy po upieczeniu, to może być trochę twardsze. Teraz mi, Zuza, wlejesz ten spirytus. Ewentualnie jak nie mamy spirytusu, to zawsze możemy dać kieliszek octu. Alkohol czy ocet dajemy do ciasta dlatego, że później w czasie pieczenia ono nie pochłania tyle tłuszczu z patelni. Ciasto mamy już gotowe, przykrywamy czystą ściereczką i odstawiamy do wyrośnięcia.
Patrz, mamo, ciasto nam pięknie wyrosło. Co teraz?
Teraz przygotujemy krążki do nadziewania. Przygotuj stolnicę, podsyp trochę mąką, żeby się nam nie przykleiło ciasto, które wyjmiemy z miski. Tak, na całość. Pięknie wyrośnięte. Czasami panie rozwałkowywują to wałkiem. Ja zawsze to równam rękami. Wydaje mi się, że jest tak naturalniej. W międzyczasie y, przygotowywujemy sobie olej i smalec na y, dość głębokawym naczyniu. Może być to głęboka patelnia, może być to y, rondel. Wlewamy tam y, olej i smalec. Możemy piec na samym oleju, możemy piec na samym smalcu. My tu Wam pokażemy wersję y, mieszaną smalcu i oleju. Teraz, Zuza, pomożesz mi wycinać. Będziesz się starała, żeby były jak najładniejsze krążki, a ja będę napełniać marmoladą, powidłami. Czasami robi się masę adwokatową. Staramy się zlepić i częścią zlepianą kładziemy na dół do wyrośnięcia.
To jest porcja z kilograma mąki. Jest to duża porcja, ale pamiętajcie, że każdą porcję można podzielić na pół i zrobić z połowy porcji. Jest w ten czas mniej pączków, mniej pracy i krótszy czas wykonywania.
Zlepione pączki przykrywamy ściereczką i czekamy, aż wyrosną.
Około piętnastu do dwudziestu minut w ciepłym miejscu.
Patrz, mamo, jak pięknie wyrosły.
No tak, zostało nam tylko upiec.
I zjeść.
I a lukier ten różowy.
A, no.
Więc bierzemy się za pieczenie. Z jednej strony pieczemy pod przykryciem, tak dosłownie dwie trzy minutki. Zobaczymy, jak będą brązowieć. A drugą część dopiekamy już bez przykrycia. Najważniejszą rzeczą jest, żeby wyczuć tłuszcz, żeby nie był za gorący ani za zimny i w ten czas z nadzieniem, żeby one nam się upiekły. Wyjmujemy na ręcznik papierowy, żeby nam odciekła nadmiar tłuszczu. Drodzy Państwo, oto efekt naszej pracy mnie i Zuzy.
No i co to za pączki bez lukru? Dzisiaj mamy taki specjalny różowy lukier, którym sobie będziemy ozdabiać każdy pączek. No to sto lat!
sto lat. Smacznego!
A teraz daj łapkę w górę pod filmem, subskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia!